Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak będzie wyglądało twoje życie, gdy rzeczy staną się trudniejsze? Gdy proste codzienne czynności staną się wyzwaniem, jak możesz upewnić się, że wciąż będziesz mieć kontrolę nad swoją historią? W tym wideo przyjrzymy się alternatywom, które zachowują twoją godność i wolność z dala od tradycyjnego modelu domów opieki. Jeśli myśl o uzależnieniu się od instytucji lub utracie autonomii cię martwi, zostań ze mną. Pokażę ci praktyczne i nowatorskie rozwiązania, które pozwolą ci starzeć się w komforcie własnego domu, otoczonym wyborami, które naprawdę mają sens dla twojego życia. Starzenie się to doświadczenie nieuniknione i uniwersalne, ale także pełne niepewności. Dla wielu osób myśl o utracie zdolności do dbania o siebie jest przerażająca. W końcu, co może być bardziej niekomfortowe niż wyobrażenie sobie zależności od obcych ludzi lub instytucji w najprostszych codziennych czynnościach? Nie brakuje ludzi, którzy podzielają te obawy. Badania pokazują, że znaczna część osób powyżej sześćdziesiątego roku życia chce mieszkać we własnym domu tak długo, jak to możliwe. Rzeczywistość jednak często stawia wyzwania, ograniczenia zdrowotne, niedostosowane mieszkania, a nawet brak spójnej sieci wsparcia. Dla wielu te trudności sprawiają, że domy opieki wydają się jedyną widoczną opcją. Jednak to standardowe rozwiązanie ma swoje problemy. Domy opieki, niezależnie od nowoczesności, nie zawsze oferują poziom wolności i indywidualności, na jaki zasługują osoby starsze. Często słyszy się historie ludzi, którzy czują, że stracili część swojej tożsamości, przeprowadzając się do takich instytucji. Kontrolowana rutyna, wymuszona codzienna obecność nieznajomych i brak personalizacji mogą prowadzić do dyskomfortu emocjonalnego i fizycznego. Dodatkowo, koszt takich instytucji bywa ogromny. Wiele rodzin jest finansowo przeciążonych, co dodatkowo zwiększa stres wszystkich zaangażowanych stron. Dla osób, które całe życie pracowały na stworzenie domu, utrata tej emocjonalnej więzi w zamian za miejsce w domu opieki może wydawać się bardziej porażką niż praktycznym wyborem. Dlaczego więc o tym mówimy? Bo ważne jest zrozumienie, że problemem nie jest samo starzenie się, ale brak planowania i dostępnych opcji. Strach przed utratą autonomii nie musi być nieuniknionym losem. Istnieją realne rozwiązania, które zaczynają się od małych zmian dzisiaj, a mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegasz swoją przyszłość. Praktyczne alternatywy pozwalające zachować niezależność. Starzenie się z godnością i wolnością może wydawać się wyzwaniem, ale dzięki właściwym wyborom można stworzyć przyszłość, w której poczujesz się bezpiecznie, komfortowo i w pełni kontrolujesz swoje życie.
Przyjrzyjmy się głównym alternatywom, które mogą zastąpić zależność od domu opieki, zapewniając Ci jakość życia, na jaką zasługujesz. Pierwszym krokiem w zachowaniu niezależności jest przekształcenie swojego domu w przestrzeń dostosowaną do Twoich potrzeb na przestrzeni lat. Małe zmiany mogą przynieść wielką różnicę. Instalacja poręczy w łazienkach i korytarzach ułatwia mobilność i zapobiega upadkom, podczas gdy antypoślizgowe podłogi znacznie zmniejszają ryzyko wypadków. Rampy i domowe windy są idealne dla domów z piętrami, umożliwiając dostęp do wszystkich pomieszczeń, a automatyczne światła lub czujniki ruchu w kluczowych obszarach zwiększają bezpieczeństwo. Te dostosowania są przystępne cenowo i w wielu przypadkach mogą być sfinansowane dzięki programom wsparcia lub specjalnym kredytom dla seniorów. Technologia rewolucjonizuje opiekę nad osobami starszymi. Nowoczesne urządzenia mogą zapewnić bezpieczeństwo i wygodę, nie naruszając Twojej prywatności. Czujniki upadku wykrywają automatycznie wypadki i powiadamiają rodzinę lub służby ratunkowe. Wirtualni asystenci, tacy jak Alexa czy Google Assistant, pomagają kontrolować oświetlenie, wykonywać połączenia i nawet przypominają o zażyciu leków, a aplikacje zdrowotne monitorują wskaźniki, takie jak ciśnienie krwi czy tętno, przekazując informacje bezpośrednio lekarzom lub opiekunom. Kamery monitorujące, zainstalowane za zgodą, pozwalają rodzinie śledzić Twój stan, nie naruszając Twojej niezależności. Żadna technologia nie zastąpi jednak obecności drugiego człowieka. Budowanie silnej sieci wsparcia jest kluczowe, aby zachować niezależność bez izolacji. Otwarte rozmowy z rodziną pomagają osiągnąć wzajemne zrozumienie, podczas gdy przyjaciele, sąsiedzi i zaangażowana społeczność mogą oferować wsparcie emocjonalne i praktyczne. Modele takie jak cohousing dla seniorów, gdzie osoby w podobnym wieku dzielą przestrzenie i obowiązki, tworzą środowisko zdrowej i ekonomicznej współpracy. Jeśli potrzeby są bardziej złożone, zatrudnienie domowych opiekunów może być doskonałą alternatywą. Ci profesjonaliści oferują pomoc w codziennych zadaniach, takich jak higiena osobista, przygotowanie posiłków i towarzyszenie podczas wizyt lekarskich bez konieczności opuszczania domu. Choć wydaje się to kosztowne, opieka domowa często okazuje się bardziej przystępna niż miesięczne opłaty za wysokiej jakości dom opieki, a jednocześnie zachowuje komfort emocjonalny związany z pozostaniem w domu. Prawdziwe historie pokazują, jak te alternatywy mogą zmieniać życie. Maria, lat siedemdziesiąt, zainstalowała w swoim domu czujniki upadku i dziś żyje spokojnie, wiedząc, że jej rodzina zostanie powiadomiona, jeśli coś się stanie. Jan, lat siedemdziesiąt pięć, dostosował swój dom, montując poręcze, i zdecydował się na życie w społeczności współdzielonej, gdzie nawiązał nowe przyjaźnie i czuje się bardziej aktywny niż kiedykolwiek. Planowanie z wyprzedzeniem.
Planowanie z wyprzedzeniem to różnica między pewnym stawieniem czoła przyszłości a byciem zaskoczonym wyzwaniami, których można było uniknąć. Chociaż wiele osób unika myślenia o przyszłości, podjęcie działań teraz może całkowicie odmienić jakość życia na starość. Porozmawiajmy o konkretnych korzyściach wynikających z przygotowań do przyszłości, gdy jeszcze masz czas i kontrolę. Inwestowanie w dostosowania i rozwiązania już teraz może zapobiec znacznie większym wydatkom w przyszłości. Wprowadzenie drobnych zmian w domu, gdy jesteś jeszcze aktywny, kosztuje znacznie mniej niż pilny remont po wypadku. Zakup urządzeń, takich jak czujniki upadku czy wirtualni asystenci, to rozsądna inwestycja, która zapobiega niepotrzebnym kosztom medycznym w przyszłości. Co więcej, organizacja zasobów już teraz, w tym ubezpieczeń, oszczędności i planów opieki domowej, może zapewnić stabilność bez obciążania rodziny. Podejmowanie ważnych decyzji w sytuacjach kryzysowych może prowadzić do pochopnych wyborów. Planowanie z wyprzedzeniem daje czas na dokładne zbadanie i wybór najlepszych opcji. Możesz ocenić opiekunów, usługi i technologie bez presji nagłej potrzeby. Dzięki planowaniu masz pewność, że podejmujesz najlepsze decyzje dla siebie, bez wpływu czynników zewnętrznych czy pośpiechu. Planowanie przyszłości pozwala ci kształtować ją według własnych wartości i priorytetów. Możesz wybrać miejsce, w którym chcesz mieszkać, czy to w swoim obecnym domu, społeczności senioralnej czy przestrzeni dostosowanej do Twoich potrzeb. Zapewnia to niezależność i gwarantuje, że Twoje preferencje będą priorytetem, a Ty będziesz nadal decydować o swoim życiu. Od rodzaju opieki medycznej po sposób spędzania dni, wszystko może być dostosowane do Twoich potrzeb. Brak planowania często oznacza, że rodzina musi podejmować trudne decyzje, co może prowadzić do konfliktów. Jasne określenie swoich oczekiwań zapobiega takim sytuacjom i ułatwia opiekę. Gdy wszystko jest zaplanowane, bliscy mogą skupić się na spędzaniu z Tobą wartościowego czasu, zamiast zajmować się obowiązkami administracyjnymi i logistycznymi. Planowanie pomaga również uniknąć nieoczekiwanych wydatków, które mogą wpłynąć na Ciebie i Twoją rodzinę. Być może największą korzyścią z planowania jest spokój ducha. Świadomość, że kontrolujesz swoje decyzje, daje nieocenione poczucie bezpieczeństwa. Planowanie zmniejsza obawy i niepokój związany z przyszłością, pozwalając Ci skupić się na teraźniejszości i cieszyć się codziennym życiem bez ciągłego zamartwiania się. Rozpoczynając planowanie już dziś, nie tylko zapewniasz sobie niezależność, ale także wzmacniasz pewność siebie wobec przyszłości. Starzenie się a niezależność. Starzenie się może być przerażające, zwłaszcza gdy zaczynamy myśleć o tym, jak może to wpłynąć na naszą niezależność. To naturalne, że odczuwasz lęk lub nawet unikasz takich myśli, ale pamiętaj, że nie jesteś sam. Wiele osób obawia się utraty kontroli nad swoim życiem, uzależnienia od instytucji czy bycia ciężarem dla rodziny.
Dobra wiadomość jest taka, że te obawy są w pełni zrozumiałe i co ważniejsze, można im zaradzić w sposób proaktywny i pozytywny. Uznając swoje obawy, robisz pierwszy krok w kierunku bezpieczniejszej i lepiej zaplanowanej przyszłości. Ważne jest, aby zrozumieć, że strach przed nieznanym nie musi cię paraliżować. Może być motywacją do stworzenia rozwiązań, które będą szanować twoje potrzeby i zapewnią autonomię. Myślenie o przyszłości to nie przewidywanie problemów, ale otwieranie drzwi na możliwości godnego i pełnego życia. Pamiętaj również, że nie musisz przechodzić przez tę drogę sam. Rozmowa z rodziną, przyjaciółmi lub grupami wsparcia może przynieść ulgę i pomóc w stworzeniu solidnego planu. Dzielenie się swoimi obawami i oczekiwaniami nie jest oznaką słabości, ale odwagi. To sposób na upewnienie się, że twoje potrzeby zostaną wysłuchane i uszanowane. Wyobraź sobie ulgę, jaką przynosi świadomość, że podjąłeś kroki, aby zapewnić sobie spokojną przyszłość. Planowanie dotyczy nie tylko fizycznego bezpieczeństwa, ale także wewnętrznego spokoju. Uznając swoje emocje i rozumiejąc, że masz wpływ na swoją przyszłość, odzyskujesz kontrolę nad czymś, co często wydaje się poza zasięgiem. Podsumowanie. Planowanie przyszłości z wyprzedzeniem to nie tylko praktyczna decyzja, ale akt troski o samego siebie. Jak omówiliśmy, istnieją alternatywy, które zapewniają godność, wolność i autonomię w starszym wieku. Przypomnijmy główne korzyści z tych wyborów i ich znaczenie dla poprawy jakości życia. Adaptacje domowe, drobne zmiany, takie jak poręcze, rampy czy antypoślizgowe podłogi, mogą zapobiec wypadkom i zapewnić mobilność przez wiele lat. Te rozwiązania nie tylko zwiększają bezpieczeństwo, ale także zachowują emocjonalny komfort wynikający z życia w znajomej przestrzeni. Technologia wspierająca czujniki upadku, wirtualni asystenci i aplikacje zdrowotne oferują dyskretną pomoc, umożliwiając dbanie o siebie bez rezygnacji z prywatności i niezależności. Silna sieć wsparcia, rodzina, przyjaciele i społeczność mogą pomóc w walce z izolacją i wspierać jakość życia. Modele takie jak cohousing senioralny pokazują, że można żyć w społeczności, zachowując kontrolę nad swoją codziennością. Planowanie dotyczy nie tylko rozwiązywania problemów, ale także tworzenia możliwości. Każda decyzja podjęta dzisiaj, od dostosowania domu po rozmowy z bliskimi, to krok ku przyszłości, w której masz pełną kontrolę. Pamiętaj, że twoje decyzje powinny zawsze szanować twoje wartości i priorytety. Masz prawo do przyszłości, w której zachowasz godność, wolność i poczucie własnej wartości.
Dla wielu osób rozmowa o starzeniu się to tabu temat, który wolimy unikać, aż do momentu, gdy okoliczności zmuszą nas do zmierzenia się z nim. Jednak odkładanie tych rozmów nie eliminuje trudności, jedynie sprawia, że w przyszłości stają się one trudniejsze do rozwiązania. Pierwszym krokiem do przełamania tych barier jest zrozumienie, że planowanie to akt troski o siebie i tych, których kochasz. Kulturowo, w wielu rodzinach, szczególnie tam, gdzie ceniona jest solidarność międzypokoleniowa, istnieje oczekiwanie, że dzieci będą opiekować się swoimi rodzicami na starość. Jednak rzeczywistość nie zawsze jest tak prosta. Wymagania współczesnego życia, takie jak praca, wychowywanie dzieci czy nawet zmiany geograficzne, mogą utrudniać rodzinom zapewnienie potrzebnego wsparcia. To często rodzi poczucie winy, zarówno u tych, którzy potrzebują opieki, jak i u tych, którzy nie są w stanie jej zapewnić. Kluczem jest otwarta, pozbawiona osądów rozmowa. Planowanie przyszłości wspólnie, jako rodzina, może zmniejszyć tę presję, dając każdemu możliwość wyrażenia swoich potrzeb i wspólnego znalezienia najlepszego rozwiązania. Inną powszechną barierą emocjonalną jest strach przed utratą kontroli lub przyznaniem się do własnych słabości. Wiele osób kojarzy planowanie starości z akceptacją własnej podatności na problemy, co może być trudne do zaakceptowania. Niemniej jednak warto spojrzeć na planowanie jako formę wzmocnienia, w której to ty decydujesz, jak chcesz żyć i zapewniasz, że twoje wybory zostaną uszanowane. Szczere rozmowy z profesjonalistami, takimi jak terapeuci czy doradcy finansowi, mogą pomóc przełamać ten stereotyp, pokazując, że troska o przyszłość jest oznaką siły, a nie słabości. Ważne jest również przełamywanie uprzedzeń wobec alternatywnych rozwiązań, takich jak wykorzystanie technologii czy modele współdzielonego mieszkania. Niektóre osoby mogą postrzegać te pomysły jako zbyt nowoczesne lub niezgodne z ich wartościami. Kluczem jest tutaj informacja. Poznanie udanych przykładów i zrozumienie praktycznych korzyści może zmienić opór w akceptację. Inspirujące przykłady. Nie ma nic bardziej przekonującego niż prawdziwe historie, które pokazują, że można starzeć się z godnością, wolnością i celem. Kiedy słyszymy o ludziach, którzy stawili czoła podobnym wyzwaniom i znaleźli kreatywne rozwiązania, inspiruje nas to do wiary, że my również możemy zrobić to samo. Oto kilka takich historii, które pokazują, jak odpowiednie decyzje mogą uczynić starzenie się pełnym możliwości etapem życia. Maria, lat siedemdziesiąt, to doskonały przykład na to, jak drobne zmiany mogą zrobić wielką różnicę. Po upadku w łazience zdecydowała się dostosować swój dom, instalując poręcze, antypoślizgowe podłogi i automatyczne oświetlenie. Dodatkowo zamontowała czujniki ruchu, które powiadamiają jej rodzinę w razie nieoczekiwanych zdarzeń. Dziś Maria żyje w spokoju i bezpieczeństwie, wiedząc, że może liczyć na technologię, która wspiera ją, nie odbierając jej niezależności. Z kolei Jan, lat siedemdziesiąt pięć, obrał inną ścieżkę.
Zawsze był osobą towarzyską, a gdy zauważył, że życie w samotności staje się trudne, postanowił przenieść się do wspólnoty seniorów. W tym modelu dzieli przestrzenie wspólne z osobami w podobnym wieku, jednocześnie zachowując prywatne mieszkanie. Twierdzi, że ta decyzja odmieniła jego życie, nie tylko zyskał nowych przyjaciół, ale także odkrył na nowo radość z udziału w zajęciach grupowych, takich jak ogrodnictwo czy lekcje gotowania. Inna inspirująca historia dotyczy Anny i Karola, małżeństwa, które po zauważeniu swoich fizycznych ograniczeń zdecydowało się zatrudnić opiekuna domowego. Dzięki tej pomocy mogli pozostać w domu, w którym wychowali rodzinę, otoczeni wspomnieniami i komfortem. Anna przyznaje, że wsparcie opiekuna przyniosło ulgę nie tylko fizyczną, ale także emocjonalną, ponieważ teraz ma więcej czasu na rzeczy, które naprawdę kocha, takie jak malowanie i gotowanie. Te historie pokazują, że istnieje wiele sposobów na zapewnienie sobie pełnej i niezależnej starości. Łączy je odwaga w planowaniu, świadome podejmowanie decyzji i otwartość na innowacyjne rozwiązania. Każda z tych historii udowadnia, że starzenie się nie musi wiązać się z lękiem czy utratą, ale może być okazją do odkrywania życia na nowo w jego różnych formach. Starzenie się jako wzmocnienie. Starzenie się nie musi oznaczać utraty autonomii, lecz może być synonimem wzmocnienia, świadomych wyborów i wolności. Planowanie teraz pozwala nie tylko przygotować się na wyzwania, które mogą się pojawić, ale także stworzyć przyszłość pełną możliwości i godności. Wszystko, o czym mówiliśmy, od adaptacji domowych, przez technologię wspierającą, budowanie sieci wsparcia, po inspirujące przykłady osób, które zamieniły starzenie się w pozytywne doświadczenie, pokazuje, że masz kontrolę nad swoją przyszłością. Możesz cieszyć się swoimi złotymi latami w komforcie własnego domu, otoczony bezpieczeństwem i w pełni decydując o swoim życiu. Najważniejsze to zacząć. Może nie uda się wdrożyć wszystkich pomysłów od razu i to jest w porządku. Pierwszym krokiem może być szczera rozmowa z rodziną, poszukiwanie informacji o technologii lub ocena, jak dostosować swój dom do przyszłych potrzeb. Nie pozwól, aby strach lub odkładanie decyzji opóźniły Twoje plany. Zacznij już teraz. Podziel się tym wideo z przyjaciółmi i rodziną, którzy również mogą skorzystać z tych informacji. Dzięki temu pomagasz nie tylko sobie, ale także tworzysz kulturę, w której starzenie się jest traktowane z szacunkiem i troską, na jakie zasługuje. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i podziel się swoimi pomysłami w komentarzach. Chcemy wiedzieć, co robisz, aby zaplanować swoją przyszłość.